Niestety już trwa praktycznie trzeci, trzeci tydzień i zbliża do nas się druga fala. Ta druga fala, prognoza kulminacji jest zapowiedziana na sobotę na godzinę dwudziestą, dwudziestą czwartą i jeśli chodzi o wysokość, to jest sześć osiemdziesiąt siedem metrów, czyli woda bardzo wysoka. No i nie ukrywam, że przygotowujemy się cały czas do niej, tym bardziej cały czas pamiętając o tym, że trzy tygodnie to trzy tygodnie namakanie wałów i te wały faktycznie są już w bardzo złym stanie, praktycznie na całej długości całego powiatu oławskiego.
Ym, Czy w tych miejscach, y, n- które były do tej pory umacniane, czy nadal tam trzeba ludzi?
Monitorujemy właściwie wały na całej ich długości, ale ze szczególnym uwzględnieniem tych miejsc, gdzie faktycznie one wymagały wzmocnienia i podniesienia. Wczoraj na wałach w Sielcach, w Sielce Kotowice pracowało około stu pięćdziesięciu żołnierzy, gdzie między innymi od strony nawodnej wzmacniali te wały, uszczelniali folią. Także te prace cały czas trwają. Również trafiła grupa pięćdziesięciu żołnierzy do, do Jelcza w celu również podjęcia prac związanych z zabezpieczeniem od uwzględnieniem tych dwóch miejsc, gdzie woda się przelała i zalała Jelcz. Także cały czas podejmowane są działania. W tym momencie jest stu żołnierzy, również jest w gminie Oława na dalszym zabezpieczeniu, prowadzeniu prac i stu żołnierzy jest i pracuje w gminie Jelcz-Laskowice, jeśli chodzi o wykonanie tych dwóch podstawowych zadań niezbędnych do tego, żeby ratować Jelcz.
Czy nadal y, ludzie będą musieli się mobilizować i przychodzić na te wały?
W chwili obecnej te siły, które, którymi dysponujemy, czyli straż zawodowa, ochotnicy, żołnierze, są to siły wystarczające, żeby faktycznie uszczelnić i przygotować te wały. Niewykluczone jest, że w przypadku, kiedy dojdzie do tego, że prognoza niestety się nie stwierdzi i ta woda będzie troszeczkę wyższa, może dojść do różnego rodzaju przerwań i tutaj będziemy potrzebować niewątpliwie wsparcia. Może się zdarzyć tak, że te siły, które dysponujemy, będą niewystarczające. Natomiast póki co nie, faktycznie nie ma takich, takich obaw, bo ta fala, którą jest zapowiedziana, czyli do siedmiu metrów, powinny te wary, wały utrzymać. Nie powinno być żadnych przelewów. Cały czas jest zagrożenie dotyczące, tak prawdę mówiąc, no, namakania, przemakania tych wałów i, i w efekcie rozerwania, ale tak jak mówię, to wszystko jest na bieżąco
Zmontować.
naprawiane, monitorowane i dalej naprawiane.
A jaka długa będzie ta fala?
Tak prawdę mówiąc, myślę, że no właściwie cały czas fala jest.
Przewidywany.
Ja przypomnę, że od początku, czyli od osiemnastego czerwca, jak został wprowadzony alarm powodziowy i fala do nas, zaczęło fali zaczęło przychodzić, ono właściwie cały czas jest. Teraz poziom Odry jest pięć, sześć pięćdziesiąt osiem, a stan alarmowy jest prowadzony przy wysokości pięć sześćdziesiąt, czyli praktycznie od samego początku poziom wody nie spadł poniżej poziomu alarmowego. Także cały czas fala jest, idzie do nas wyższa druga fala i niestety są niepokojące zapowiedzi dotyczące, że w przyszłym tygodniu może dojść do trzeciej fali w wyniku spuszczania zbiorni-, wody ze zbiorników w Czechach. Trzeba każdą informację traktować, jeśli chodzi o te prognozy stanów wody na Odrze, no poważnie i przygotowywać się maksymalnie, jak to jest możliwe. Natomiast oczywiście przestrzegam przed paniką, nie powinniśmy panicznie podchodzić do tej sytuacji, natomiast no, nie powinniśmy też żadnych y, sytuacji lekceważyć.
Mhm. A jeżeli chodzi o polder, czy on nadal się uzupełnia wodą, czy...
W tej chwili śluza jest zamknięta, ponieważ to uszkodzenie korony na długości dwudziestu trzydziestu metrów wału polderowego jest naprawiana i praktycznie już jest na ukończeniu. Dzisiaj w przeciągu dosłownie godziny, dwóch te prace powinny już być zakończone. Natomiast, natomiast e, przypomnę, że polder jest takim urządzeniem, że również napełnia się samoczynnie, czyli przy wysokości fali właściwie siedem dziesięć, siedem dwanaście polder, te dwa stałe przelewy zaczynają pracować, one się przelewają. Natomiast według prognozy no, ma być fala niższa, czyli teoretycznie polder nie powinien przy tej fali zacząć pracować.
Czyli nie będzie otwarty, nie, nie będzie...
Nie mamy na razie żadnej informacji co do otwarcia polderu. W przypadku e, takiej informacji przystępujemy oczywiście od razu do ewakuacji ludności Starego i Nowego Górnika, no bo dojdzie do, do zalania w tym wypadku, w wypadku polderu. Póki co dzisiaj nie mamy takiej informacji.
Ale na razie...
E, tak prawdę mówiąc, z doniesień prasowych e, dowiaduję się, że wojewoda rozważa taką możliwość, ale tak jak mówię, to tylko doniesienia. Jako sztab nie mamy żadnej informacji. Myślę, że jeżeli zostanie w wojewódzkim sztabie podjęta taka decyzja, niewątpliwie zostaniemy o tym poinformowani, a my również poinformujemy mieszkańcom o tym fakcie.